Cześć, dzień dobry. Zapraszam Was do odsłuchania krótkiej rozmowy z panem Przemysławem Kralem, CEO zondacrypto. To właśnie za jego sprawą jest całe to zamieszanie związane ze sponsoringiem generalnym Polskiego Komitetu Olimpijskiego oraz przynajmniej, miejmy nadzieję, że przynajmniej trzyletnim partnerstwem z Polskim Związkiem Kolarskim. Miałem dosłownie kilka minut na rozmowę z nim podczas konferencji prasowej. No, taka <laughs> moja rola. Jestem ostatni w łańcuchu pokarmowym. Tam były faktycznie duże media, natomiast mieliśmy okazję usiąść dosłownie na chwilę przed kolejną sekcją całego tego eventu. W związku z tym zapytałem go głównie o kolarstwo, jego zainteresowanie kolarstwem, bo no jest to jednak dość nietypowy pomysł, żeby taka firma wspierała sport rowerowy, zwłaszcza sport rowerowy w Polsce. Także dogrywam ten wstęp już po rozmowie. Też kadr jest niezbyt fortunny, ale dosłownie miałem parę sekund, żeby ustawić telefon, siąść, zadać kilka pytań. Mam nadzieję, że mimo wszystko rozmowa będzie Wam się podobać. Zatem zapraszam, a także zapraszam Was do odsłuchania pozostałych wywiadów już robionych troszkę bardziej na spokojnie z Agnieszką Skalniak-Sójką, z Jankiem Jackowiakiem oraz z prezesem Polskiego Związku Kolarskiego, panem Markiem Leśniewskim. Powiedział Pan przed chwilą, że kolarstwo jest Pana jedną z ulubionych albo ulubioną dyscypliną sportu. Dlaczego?
Oglądam kolarstwo dzięki mojemu tacie chyba od czasów wyścigu pokoju. Poza tym to jest dyscyplina, którą oczywiście bardzo, bardzo amatorsko uprawiam, ale
No, w takim miejscu trudno się dziwić.
trudno się dziwić. To prawda, że tutaj 80% światowego peletonu i tu przepiękne miejsca, Col d'Èze, wiele innych, bliskość Włoch, słońce 300 dni w roku, więc kolarstwo to jest taka dyscyplina, która jest mi bardzo bliska, a odkąd jeszcze wspieramy Canyon SRAM, zondacrypto, Kasię, Agnieszkę i cały zespół, Tiffany też, która tutaj mieszka, no to w ogóle to powiedzmy, że część, element mojego życia, przynajmniej ten przyjemny element mojego życia.
Właśnie, no to zaangażowanie w kolarstwo robi się coraz większe i coraz większe. Miałem pytać na początku, czy to jest bardziej biznes, czy bardziej pasja, czy bardziej CSR. Patrząc na zasięg waszych działań, rozumiem, że to jest biznes i widzicie faktycznie szansę na jakiś zwrot ze sponsorowania kolarstwa?
My tak nigdy nie patrzymy na marketing sportowy. Oczywiście zwrot jest, bo mamy coraz więcej kolarzy, to nasi klienci i to dostrzegamy. Ale też popularyzacja kolarstwa i to, że możemy być na koszulce reprezentacji Polski i to, że jest o nas bardzo głośno, to nam bardzo pomaga biznesowo. To jest z jednej strony partnerstwo, które sprawia dużo przyjemności, a z drugiej strony na pewno biznes w postaci przypływu nowych klientów.
W ogóle trafiliście z tym partnerstwem chyba na idealny moment, bo no, przez dobrych kilka lat w kolarstwie ewidentnie była luka pokoleniowa. Teraz wygląda na to, że to te nowe roczniki, które wchodzą w dorosłość, są wybitnie utalentowane.
Tak.
No i weszliście tak naprawdę ze wsparciem przed Kigali, o którym w ogóle Janek mówił, że to był super pro wyjazd dzięki temu wsparciu i mieli wszystko zapewnione dzięki temu.
Tak.
Więc dużo szczęścia w tym, że weszliście w takim momencie i jeszcze się udało, bo to jest sport jednak i tych wyników mogłoby nie być.
Ale oczywiście my tak nie patrzyliśmy, nie liczyliśmy w ogóle na tak ogromne sukcesy. Natomiast weszliśmy też w Canyon SRAM zondacrypto w momencie, kiedy Kasia stała na podium Tour de France Femmes avec Zwift. Wygrała Tour de France. W tym roku była trzecia i uważam, że to było dużo bardziej skomplikowane zwycięstwo, no, bycie na tym podium. Więc oczywiście mogliśmy trafić lepiej, mogliśmy trafić gorzej. Bardzo się z tego cieszymy. Rzeczywiście młode pokolenie puka już do bardzo tak agresywnie. No, mamy też czwartą, dlatego z prezesem Leśniewskim mówiliśmy o nagrodach za czwarte miejsce. Maria Okrucińska to też jest niewyobrażalny talent i Maria pewnie będzie o niej jeszcze bardzo głośno i widzimy, że w światowym peletonie no trochę jest smutne to, że te zawodniczki muszą do teamów pro, no ale nie mamy polskiego teamu, wyjeżdżać za granicę, ale to jest z drugiej strony bardzo, bardzo pozytywne, bo bardzo dobrze się rozwijają.
Tak jest.
No, Agnieszka, tak jak powiedziałem, Skalniak-Sójka, już nie juniorka, no ale tak naprawdę mistrzyni Polski w jeździe na czas. No, liczę, że Agnieszka też pokaże swój pazur w Los Angeles, także rzeczywiście trafiliśmy dobrze.
Trafiliście dobrze, a patrząc na to, co mówił pan prezes PKOl-u, że chciałby, żeby to było na zawsze, kolarstwo ma pewną tradycję, zwyczaj albo potrzebę, że ci sponsorzy są długo. Teraz francuskie AG2R zakończyło współpracę, ale po 28 latach sponsoringu.
Tak. Tak, ale to nie możemy tego porównywać. Francja kolarstwem stoi tutaj.
Ale jesteście firmą globalną.
Oczywiście Marion Rousse, która jest dyrektorką Tour de France kobiecego, partnerką Juliana Alaphilippa, no tu jest traktowana jako legenda. Ona tutaj Mimo swojego młodego wieku, to naprawdę jak się pojawi, to tu każdy ją poznaje. Mimo że Francja nie ma jakichś wyjątkowych, gigantycznych wyników, jest w zasadzie luka pokoleniowa też istnieje we Francji. Natomiast FDJ, czyli takie lotto francuskie, bardzo mocno sponsoruje kolarstwo, w szczególności żeńskie. Trochę płaczą, że Demi Vollering, a nie francuska, no ale jest parę Francuzek. Właściwie francuskie kolarstwo też kobietami stoi, więc to prawda. Długoterminowość jest ważna.
Na koniec, no bo jakby inwestycje w kryptowaluty wiążą się z ryzykiem, natomiast miałem takie przemyślenie, czy nie boicie się trochę ryzyka inwestycji w kolarstwo polskie? To jest takie niełatwe pytanie na koniec, bo jednak jest tutaj trudna historia.
Oczywiście, no, tu jest bardzo trudna historia i to jest trochę taki moment, że gdyby nie my, to chyba nie bardzo by ktoś był chętny, żeby podjąć to wyzwanie.
Jesteście pierwszym sponsorem od dawna, tak naprawdę.
Jesteśmy pierwszym sponsorem od dawna, chyba pierwszym po CCC, tak mi się wydaje, że być może jeszcze tam ktoś był. No natomiast trudny moment, trudna historia, no ale my lubimy wyzwania.
Super. Ja trzymam kciuki, bo Janek, Agnieszka, całe to pokolenie zasługuje na wsparcie, także trzymam kciuki, żeby ten projekt się powiódł.
Podpisaliśmy umowę ze związkiem do Los Angeles, także to jest długoterminowe, jak na polskie warunki wsparcie. Bardzo dziękuję za życzenia i też trzymam kciuki.
Super, dziękuję uprzejmie.
Dzięki wielkie.